Jest to bardzo duże wydarzenie dla nas i dla naszej szkoły. Bardzo się cieszymy, że jest otwarta sala gimnastyczna, wyremontowana w pełni. No i czekamy teraz, żeby zagrać już na naszej sali nowej, ale to już jest niebawem, jutro też mamy Dzień Sportu.
Na pewno wszystko, co wygląda, co jest nowe, a wiemy wszyscy, jak wyglądało wcześniej, robi wrażenie, ale muszę przyznać, że jest to wynikiem, myślę, że dobrego projektu modernizacji, dobrej pracy wykonawców, zarówno w kwestii przebudowy, modernizacji, jak i wyposażenia obiektów.
Przyda nam się ten remont tej sali, bo po prostu teraz będziemy mieli więcej przestrzeni, żeby ćwiczyć. Właśnie nie tylko na WF-ach, tylko też pozalekcyjne zajęcia to będziemy odbywać właśnie tutaj.
Zależy nam na tym, żeby tętniła życiem, żeby była wykorzystywana przez dzieciaki. Po to to robiliśmy, żeby dzieci miały tutaj dobre warunki do rozwijania swoich pasji sportowych, ale też do zabawy wtedy, kiedy jest na to pora.
Właśnie stoimy na nowej nawierzchni, jest to sztuczna nawierzchnia na podwójnym legarowaniu. Trzeba było wymienić grunt. Oczywiście doszły też nowe elementy związane z bezpieczeństwem uczniów, czyli chociażby te materace, które widzimy na ścianach za bramkami. Staramy się, aby zajęcia były i atrakcyjne, i bezpieczne. Zmieniło się oświetlenie. Teraz jest oświetlenie i energooszczędne, i takie bezpieczne dla oczu, spełniające wszystkie normy. Nie było wcześniej wentylacji i rekuperacji mechanicznej. Była tylko taka grawitacyjna. Zmieniło się też bardzo dużo na zewnątrz. Na terenach zielonych obok Orlika powstała bieżnia do biegów krótkich oraz skocznia do skoków dali trójskoku. Wcześniej mieliśmy tutaj wewnątrz naszego terenu, ja to nazywałem takim placem manewrowym, taki apelowy plac. Został totalnie przebudowany. Teraz mamy takie przyjazne uczniom patio, gdzie będą mogli w tych letnich, wiosennych i jesiennych miesiącach spędzać czas podczas przerw właśnie w takim otoczeniu ogólnoszkolnym.
Sala dla nas jest bardzo ważna, tak żeby się rozwijała szkoła, żeby były lepsze osiągnięcia w szkole, w siatkówce, w koszykówce i w różnych dyscyplinach.
Kolejny obiekt zmodernizowany gruntownie, myślę, że będzie służył wielu, wielu pokoleniom augustowian w tej największej naszej szkole.
Nie spełniał obiekt kryteriów bezpieczeństwa, już podłoga miała i dziury, i gdzieś tam była przegnita, a więc nawierzchnia nie nadawała się już do użyteczności. Oczywiście nie wspomnę o ścianach, oknach, o wyposażeniu, które pamiętały czasy właściwie powstania szkoły. Już i normy związane z atesty, związane ze sprzętem, który był użytkowany, już na ten moment, gdybyśmy mieli taki obiekt oddawać, one nie zostałyby odebrane. Więc to wszystko zostało przebudowane, zmienione.
Straszne były warunki, była podłoga strasznie dziurawa, kosze już takie były strasznie na wyczerpaniu, więc nie dało się rady tak przeprowadzić porządnego WF-u.
Jest to element programu Olimpijski Augustów, który w pakiecie złożyliśmy o dofinansowanie i te dofinansowanie uzyskaliśmy. Ta inwestycja to jest ponad 12 milionów złotych, w bardzo dużej części dofinansowana.
Dołożyliśmy do tego środki własne na wyposażenie i dlatego mamy tak piękny obiekt, kompleksowo wyposażony nowocześnie, który, mówię, będzie służył nie tylko pokoleniom dzieciaków obecnie tutaj uczących się, ale jeszcze kilku, kilku następnym.